<clears throat> Witajcie, tym razem przedstawię wam mapkę. Zapomniałem, Jail Sursita Fixed V2. Jest ona bardzo rzadko grana na serwerze. Jak widzicie, tutaj jest gunroom. Tutaj idziemy do cel. Cele otwieramy z klatki. Tym oto przyciskiem. A tym przyciskiem zamykamy i otwieramy tą dużą klatkę. Tym guzikiem podnosimy kratę na boksie. Zapobiega to uciekaniu. Aha, bym zapomniał. W tej wieży... Co ja gadam? W tej celi znajduje się tajny tunel. Wyjście z tunelu jest na basenie, czyli tam. Aha. Basen trzeba otworzyć i można pływać. Aha, można też zniszczyć tą szafkę i jest ukryte Uzi. Tak, tu jest jedna rzecz fajnie zrobiona, jak jest kilku CT, bo jeden na pewno tego nie ogarnie. Mianowicie tak, tutaj jest piłka, tu jest trampolina, chyba nie muszę pokazywać, jak to działa. I tutaj zaczynają się inne atrakcje, Death Run na przykład. I tu wchodzimy albo CT, albo TT. Wejdźmy do CT. Tak, tu się wychodzi i pojawiamy się znowu tutaj. Jest również surf, dość duży. Tutaj jest taka stołówka, zupkami nie można się uleczyć. Rozwalając ten stół widzimy ukrytą wiertarę. Tylko tamten stół można rozwalić. To teraz mini KZ.
Tutaj jest kwas. Nie jest to jakiś super trudny KZ, chociaż czasami są z nim problemy. Tak. Tortury. I mamy miażdżący klocek, klatka z wodą zamykana i tutaj też zabijająca klatka. Tortury. Tutaj wejdę na końcu, bo tu jest wielka ciemnia, że tak nazwę. Tutaj są takie ni to rowery, ni to motory. Wychodzi się tutaj u góry. Czyli tu byliśmy, bunny hop teraz. Jest on bardzo duży i ja tego na pewno nie przejdę. Znam kilka osób, którym możliwe, żeby się udało, ale to naprawdę ciężka rzecz jest, zwłaszcza tej wielkości. Jest też <clears throat> taki pokój do zabaw, na przykład krzesełka, bardzo dobrze wszystkim znane, wrzucanie granatów. Oczywiście granatem nie trafimy w ten sposób, musimy zrobić to sposobem, jeśli mi się uda. Tak, udało się. Tutaj jest ludzka koszykówka, czyli pach. I musimy trafić tam. A tutaj jest coś w stylu ruletki, albo czarne, albo czerwone, są dwa pola. O, zatrzymamy to. O, wypadło na czarne, czyli czarne wygrało. Tak, to teraz jeszcze to wam obiecałem. Jak widzicie, nic nie widzicie. O, znalazłem wyjście jakoś. To by było wszystko, jeśli chodzi o tą mapę. Z pozdrowieniami dla CS Server. Spisek niedoskonały.